Witam serdecznie na kolejnym gniocie w kolejny piękny jesienny dzień. Dzisiaj w planie dokończenie albo wykończenie. Zobaczymy, jak pójdzie. Klatki dla królików. Nie mamy całego dnia, bo z samego rana musiałem być w mieście, tam parę spraw pozałatwiać, ale coś nam czasu jeszcze zostało, także bez przedłużania bierzemy się za robotę. A może z małym przedłużaniem zobaczymy, czy Żbik jest. Żbika nie ma, ale jest perełka. Tutaj przyszła na patrol, od razu przybiegła. Jak wszedłem, pewnie myśli, że coś dostanie dobrego. To suchego podsypiemy, bo perełka suchego to nie bardzo lubi, to mu pewnie zostanie. Podsypane. Perełki to w ogóle nie interesują takie suche karmy. Suche to tylko smaczki mogą być. I pan indyk od razu przyszedł. Dobra, indyku, wychodzimy. A Żbik wczoraj na wieczór był. Się przestraszył tego indyka wcześniej. Zostajesz, perełka, tutaj? No to zostań. Przyjdzie Żbik, to powiedz, że ma suche na razie. Potem mu damy coś lepszego. A wczoraj się Żbik przestraszył tego indyka, poleciał, ale na wieczór już przyszedł na szczęście. Dobra, lecimy do tej klatki, nie ma co tutaj przedłużać. Balbin, bardzo ładnie mi się kłaniasz, dziękuję. Trzeba brać się za robotę, się skończy klatkę, to w końcu ten bałagan się uprzątnie, bo teraz to bez sensu. O, jest usiedzia. Nawet jeszcze cały. Bardzo ładny. Proszę, baw się dalej. Może ci się go wykąpię kiedyś. Nie chcesz? Chcesz, tylko chcesz się poganiać. Na razie to poganiamy z belkami, takimi rzeczami. Na czym my tu skończyliśmy? O, silki. Rano wam oporządzałem, to nie otworzyłem. Kurniczka, ale to żaden problem, bo one wychodzą automatycznymi drzwiczkami. Ktoś tu został? Nie ma nikogo. Tutaj trzeba to tak zahaczyć, żeby na pojdełko nie wchodziło. I elegancko. No to tutaj w sumie tylko przód nam został do zrobienia. I będzie elegancko, jako tako. No tam połapać wkrętami jakieś ścianki z tyłu, potem może jakieś listewki dla ozdoby, ale to już szczegóły, żeby można było króliki przeprowadzić, to trzeba zrobić środek, przegródkę, potem drzwiczki i będzie elegancko. Może potem się dołoży tutaj słupek. Dobra, trzeba wymierzyć, gdzie jest środek, żeby było sprawiedliwie, porówno. 2,36 mi wyszło po całości. Podzielić to na 2, to metr. 2,36, metr 60 to 220, metr 68, dobrze liczę? Mam nadzieję. To tutaj by nam wychodził elegancko środeczek. To teraz wysokość i beleczkę można docinać. 62 nam wyszło wysokości. Już tu sobie zaznaczyłem. Taki trochę brzydki obrzynek mam, ale no szkoda całą belkę ciąć na taki jeden króciutki słupek. To z tego wyżniemy.
Teraz go sobie przymierzymy. Wygląda dobrze. No, może nie bardzo dobrze, bo tu jest... Ściągnęła mi piła na jedną stronę. No już nie przykrócę, chyba że z tamtego drugiego porzeźbię. No bo to mi trochę ściągnęło, no tak troszeczkę. Znaczy z tej strony ściągnęło i teraz jest krzywo. Podejście numer 2. Na szczęście tego obrzynka mi starczyło i teraz chyba będzie dobrze. Tak na styk. Dobra, teraz jest luks. Można łapać. Blaszkami oczywiście, blaszkami. Mam jakieś małe blaszki? Mam. No to tak o, przyłapiemy. Trochę przy drzwiczkach będzie mogło przeszkadzać, ale jak znowu zrobię tu, a nie, mogę zrobić tu i tą ściankę po środku. I przyłapany blaszkami, tutaj takimi, tutaj takimi i całą skrzynkę sobie przytargałem z garażu tych blaszek, jakich tylko mam, żeby móc sobie podobierać. No i nie przekrzywiło nam się. Oczko, oczko i tutaj elegancko zlicowane, że nie czuć nawet pod palcem, gdzie się łączy. Co teraz? Ścianka wewnątrz, bo jak zrobić drzwiczki, to ciężko ją będzie zamontować. No to trzeba wymierzyć i zobaczyć, co tu z tego się uda zrobić. No to teraz zacznie się niewielkie rzeźbienie, bo tutaj wysokości mi wychodzi 73, a mój dożynek ma 60. I braknie nam 13 centymetrów, no nawet 58,5. A 13 to za dużo, bo to jest tyle. Czy królik będzie mógł tędy przejść? Nie wiem. Ale trzeba dorobić jakoś 10 centymetrów, żeby to jako tako wyglądało. I zaraz pomyślimy, jak to zrobić. Coś tam wymyśliłem. Taką beleczkę tutaj dociąłem, która pasuje na styk i na tym by była ta ścianka środkowa. I teraz powinno mi całego miejsca tutaj wystarczyć, w sensie, że zasłoni mi ta resztka płyty, którą mam. Tylko jeszcze raz sprawdzę. A nawet nie sprawdzę, od tego sobie mogę odrysować. No bo muszę dociąć o z tego, żeby pasowało o tutaj. Potem to jeszcze jakoś połapać, ale to połapać to najmniejszy problem. Aby za dużo nie uciąć, bo to będzie problem. No to chwila prawdy, czy ta ścianka nam podpasuje, a jeżeli podpasuje, to na ile? Czy tą stroną, czy tą drugą? No na razie wydaje się całkiem nieźle. No, prawie.
Nie, dobra, muszę to na dole przykręcić, bo ona mi cały czas oblatuje. Jakąś tutaj to złapiemy i wtedy ruszymy. No to teraz nie powinna nam się tabelka przewalać. Można to przymierzyć. Poobkręcałem, poprzestawiałem i bez dorzynania się obyło. Jest dosyć dobrze. Takie nieszczelności to tak jakby ich nie było. Szybko jakieś małe blaszki, póki mi się to nie ruszy. I przegródka zamontowana, trzyma się. Luks, jeszcze nawet tu wkręty podokładane. No to co nam zostało? Przód! Teraz tak, tu wymierzyć środek, tu wymierzyć środek, zrobić słupki te jak tam są, na których jest zapięcie. No i wtedy drzwiczki. I będzie wszystko. No jeszcze akcesoria, wiadomo, paśniki, karmniki, poidła, takie rzeczy. Nie no, jestem geniuszem. Na przyszłość muszę używać kalkulatora. Tak coś mi się zdawało, że po lewej jest szerzej niż po prawej. Źle podzieliłem, żeby na środku mi wyszło. I teraz tutaj jest 120, a tutaj jest tam ze 105. No cóż, nie będzie idealnie, symetrycznie. Czarny jako większy i Nestor rodu będzie miał trochę więcej miejsca, a wąsaty troszkę mniej. Ja już tego nie przerabiam. O, perełka przyszła do roboty. Perełka, uważaj na te druty. Ale tak to myszy tam łap. No i pierwsza belka środkowa przykręcona. Można sprawdzić, czy nie przesunęło mi się przy przekręcaniu. Na tyle to już tam wiecie. Nikt nie będzie z tego strzelał, tu jest nieźle. To teraz przykręcamy drugą. I zostaną drzwiczki już tylko. No i mamy i drugi słupek. Nawet nieźle, tam w miarę w oczku wszystko się nam łapie. Te belki też nie są idealnie równe, ale też nie ma tragedii. Tu jest trochę mniej w oczku, tu jest trochę bardziej w oczku na środku. Wiadomo, o co chodzi, ona trochę leżała, to już trochę się tak, wiecie, powyginała. No i teraz rzecz, która zawsze wychodzi mi najgorzej, czyli drzwiczki. Trzeba jakoś to obmierzyć, zrobić ramki, potem ponabijać siatkę albo płytę, zależy z której strony. Chyba zrobię tak samo, że siatki dam od środka, a płyty dam od zewnątrz. Wpadłem na pomysł, nie wiem czy zbyt mądry, ale że po co robić ramkę, jak ta płyta jest gruba. Spróbuję z samej płyty, już tutaj jest docięta na wymiar. Tu już zamontowałem dwa zawiaski, bo tam robiłem ramkę i nabijałem, ale tam płyta była dużo cieńsza od tej, która jest tutaj. No zobaczymy, jak to wyjdzie, zaraz przymierzymy.
I spróbujemy przykręcić. Oby było dobrze, to bym miał już jedną połówkę z głowy i bym wiedział, że drugą też w miarę łatwy sposób zrobię. Podstawiłem sobie po dwie blaszki tutaj na dole, żeby mi robiły odstęp. No i drzwiczki z jednej strony zrobione. Tak na pierwszy rzut oka to tragedii nie ma. Najważniejsze, że działa, otwiera się, zamyka się i to tak ładnie na styk, że tu się w miarę blokuje. U góry trochę większa szpara, na dole trochę mniejsza. Nie ma tragedii, nie ma tragedii. Jak patrzę na tamtą klatkę, z której korzystam, mi się super, to są jeszcze większe szpary zdecydowanie w tych drzwiczkach. No to teraz drzwiczki z siatką, to będzie trudniejsze. Może nie bardzo. I już jednego królika będzie można w końcu przeprowadzić. Pomierzyłem, podocinałem to wszystko. No i skręcam tą ramkę. Na razie tak, na jednego wkręta tutaj złapałem, ale wydaje się, że nie jest źle. Tutaj by to było. Oczywiście tutaj to wiecie, dojdzie jeszcze tabelka. No jeszcze mamy trochę zapasu, żeby nam się ładnie otwierało. Tutaj na długość, tutaj jest zapas, tutaj jest mały zapas. Powinno być dobrze, tylko teraz to równo połapać, chociaż na te długie wkręty to już nie będzie źle. Tam mamy równo do tego, tutaj mamy równo do deski. No i dobra, długi wkręt i wkręcam. Poskręcane, ale wpadł mi świetny plan do głowy. Zabieram całe te drzwiczki, tutaj po jednym wkręcie odkręcę i biorę do garażu na stół warsztatowy. To mi dużo łatwiej się będzie robiło siateczkę niż gdzieś tutaj na stojącym, czy tam, wiecie, gdzieś opierając o Lublina i śmietnik. W końcu stół warsztatowy będzie miał pierwszą poważną misję przed sobą. Teraz to będą komfortowe warunki pracy. To co muszę przynieść? Siatkę, fleksa, wkręty, takie drobiazgi, papiaki, to tutaj mam pod ręką. I można działać. To ja zbieram sprzęt. No i Francja, elegancja na stole to zupełnie inna robota. Nic nie ucieka, łatwo jest wszystko porobić. Myślę, że równiutko. Docinałem jednak nie fleksem, tylko cęgami, które już odkładam na miejsce, żeby był porządeczek, blaszki na miejsce, wkręty krótkie Na miejsce, wszystko ma swoją przegródkę cęgami, bo tym to zawsze gdzieś mi ucieknie kawałek, a tutaj idealnie równo. Co prawda najpierw minimalnie mi wychodziło i jeszcze jeden ząbek skróciłem, a każdy ząbek to wiadomo 50 parę drutów trzeba uciąć, także się trochę naściskałem, ale to taki trening, takie łapki kiedyś były na sprężynie do ćwiczenia, to ja mam takie na cęgach. No to co, lecimy to zawiesić i będzie prawie że gotowe. Jeszcze zamknięcie. Tylko czy ja mam takie jak chcę? To nie jest takie. Tu w tej przegródce są zawiaski, zapięcia i obawiam się, że ich tutaj nie ma. No i przykręcone. Działa bez zarzutu, się otwiera, się zamyka. Wszystko jest bardzo dobrze, z drugiej strony również. Teraz tylko jakieś zapięcie tutaj wykombinować. W sumie można by jeszcze trochę w tą stronę. To tutaj będzie mniejsza szpara, bo tu i tak jest dosyć ciasno. No dobra, poprawię to szybciutko. A, kury na zielonkę muszę puścić. Toż to zaraz noc będzie, Edziu. Ale się naczekasz dzisiaj na obiad. Ja tylko poprawię te zawiaski i ci szykuję, dobra? Poprawione. Teraz jest całkiem nieźle. Oczywiście działa bez zarzutu. Tylko parę rzeczy muszę znaleźć. Te miseczki, karmidełka, poidełka. Ja chyba je mam tutaj gdzieś w kartonie już u królików przyniesione. I zapięcie. Ale to za chwilkę. Najpierw obiad dla Edzia i puszczamy całe towarzystwo na zielonkę. Obiad podany, to towarzystwo wypuszczamy i szybko klatkę dokończamy, żeby się... Oj, tu wąż mi wlazł. Macie dzisiaj wąskie przejście, ale zaraz to nareperuję, żebym jeszcze tego nie porwał. To by było dobrze, ale się już zaczepił gdzieś, no. Dobra, udało się. A zajrzymy, czy Żbik był, bo byłem tam po tą siatkę gęstą. To go nie było, strasznie długo go nie ma dzisiaj. A żółta kulka jak zawsze z tymi maluchami wszędzie chodzi. No i dobrze, mają jakiegoś przewodnika, bo mama to o nich zapomniała. Już by pewnie chciała nowe wysiadywać. Żbiku, jesteś? Nie ma Żbika i jedzenie nieruszone. Aż dziwne, może na wieczór przyjdzie. Dzisiaj ładna pogoda, to może na grzyby poszedł. By mógł trochę przynieść, bo ja nie mam kiedy iść. Silki też wypuszczone sobie latają po zielonce. Dobra, mam wszystkie niezbędne akcesoria, jednak były w drewutni, ale a propos tej drewutni to mnie martwi jedna rzecz, że Żbika dalej nie ma. A mi się przypomniała taka sytuacja, że jak wróciłem z miasta, to tam, właśnie w tym lesie, gdzie on lubi chodzić, coś grzybiarze byli z dużym psem bez smyczy i potem słyszałem, że coś tam krzyczą, krzyczą, zaraz pojechali, żeby to się nie okazało, że ten pies odpukać gdzieś Żbika pogonił, no.
Jak nie przyjdzie do wieczora, to się tam przejdę do tego lasu. No to nic nowego, że go nie ma cały dzień, chociaż dawno już się to nie zdarzyło. Jak już się zadomowił w tej drewutni, no to w niej siedzi. Dobra, miseczka do wody, bo to już na porę zimową. Taka wysokość to spokojnie będzie dobra. Tutaj dojdzie jeszcze przecież słoma. No już jesteśmy na ostatniej prostej. Jeszcze nie wiemy, kogo przeniesiemy. Czy wąsatego, czy czarnego. W sumie większa miała być dla czarnego, bo jest przecież starszy. A może jest starszy, to mniej mu się chce latać. To młodszy, żeby miał więcej miejsca. No tutaj w sumie to miał gdzie polatać teraz. Dobra, to pomyślimy za chwilę albo rzucimy monetą. A teraz muszę zrobić karmnik i paśnik i myślę, z której strony. Zrobiłbym tutaj może karmnik, a z tej strony paśnik. Albo z jednej obydwie rzeczy. Może tutaj to będę widział od razu przez to, czy brakuje, czy nie brakuje. Zawsze to jest wygodniejsze. A, tu muszę sobie A nie, nie muszę, są dziurki. Dobra, bo wcześniej co kupowałem, to nie było tych dziurek. Trzeba było robić. Dobra, to tu, to tu i przykręcamy. To chwila, moment. Wszystko zamontowane, to szybciutko słoma, sucha dezynfekcja, pasza, sianko, woda, smakołyki i przeprowadzka. W końcu, w końcu. Aha, w końcu. Zamknięcia nie ma. Lecę szybko, coś poszukam. W ostateczności to nawet zrobię kawałek deski obracanej, jak nie znajdę na szybko. Dobra, haczyk znalazłem, sięgnie on. Sięgnie. Na razie będzie na haczyk, a jak kupię takie jak tam, bo kupiłem takie czarne, ale są małe i nie takie jak chciałem. Te muszę zamówić, te same, bo one mi się super sprawdzają. Ale dzisiaj to haczyk. Zamknięcie działa, nie powinno się tutaj nic stać, bo dalej już się nie da wypchnąć. Dobra, szybko ogarniam środek i przeprowadzka, bo ja się z tym dzisiaj nie wyrobię. Już słońce nam zachodzi tutaj. A kiedy ja poskładam tego gniota? No trudno. Do późna dzisiaj posiedzę, ale muszę chociaż jednego królika przeprowadzić. Wszystko gotowe, wszystko uszykowane. Woda. Chociaż się zastanawiam, tą wodę na ściance by można zrobić jednej czy drugiej, bo będę tutaj o machał i będzie mi się wylewało. Dobra, to na pewno nie dzisiaj. Świeża słoma, sucha dezynfekcja. Lecę jednak po wąsatego, bo sobie myślę, że już mam dosyć tam schylania się do niego. Ja już nie mam 20 lat, także jego przeniosę, a czarnego jutro.
No to robimy tą skomplikowaną operację. Perełka, wszystkie drzwi są pootwierane, a ty tutaj się wspinasz. No ale ty lubisz się wspinać, silki latają po dworze. Wąsaty, wąsaty, tu jesteś. A, mam cię, ale cię szybciutko chyciłem. Ty to się boisz, boisz. No już nie drap, tak nie drap, nie drap, nie drap. Weź, przecież idziesz do nowego domku. O, znienacka cię złapałem, to się przestraszyłeś. Proszę bardzo. Co, podoba się dla ciebie? No, przestraszony, bo przeprowadzka była. Ale chyba nie jest źle, co? No, już się tak wiesz. Nie oburzaj. Musiałem cię szybko złapać, bo już cię dobrze znam. Żebyś się szarpał i szarpał. No, się boi po tych szczepieniach. Oj. Tutaj to mi nie wyskakuj. I tu się obiłem głową. No, to baw się dobrze. Już cię nie denerwuję. Oswój się w nowej klateczce i będzie luks. Perełka, naprawdę wszystkie drzwi są pootwierane. Nie musisz chodzić górą, ale może naokoło ci się nie chce chodzić, co? Jak ty tu chcesz się zmieścić? Ty już masz zimową masę, to nie przejdziesz. Może ty robisz treningi w takim wspinaniu się na czas. Chyba Polacy są w tym nieźli, bo tam dużo wygrywają, rekordy biją na tych ściankach wspinaczkowych. A biedak już się trochę tutaj oswoił z nową sytuacją, ale ostatnio bardzo się mnie boi. No niestety, duże zmiany u ciebie. Duże zmiany, ale i dużo miejsca teraz. No i wygodnie, bo wszystko u góry. Także życzymy miłego pobytu. No coraz bardziej się martwię o tego żbika. Już parę razy wzdłuż płotu i trochę dalej obszedłem ten las. Nigdzie go nie widać, ani nic niepokojącego, ale cały dzień go nie ma. To już od dawna się tak nie zdarzało. Już Edziu jest dawno zamknięty przecież, a on dalej nie przyszedł. I właśnie tutaj ten pies latał luzem. Może go trochę pogonił i on się przestraszył, teraz boi się przyjść. No to jest ta lepsza opcja, bo też są gorsze możliwości. No nic, przejdę jeszcze raz dla pewności, że gdzieś go tutaj nie lezie i pozostanie tylko czekać, ale już nawet na kamerach sprawdzane i nie było go od rana, cały dzień. Dobra, idę już ostatni raz, już całkiem daleko od płotu jestem, tak chodzę w tej i nazad. No nic nie widać, nic nie słychać. Znaczy ja wiem, że to dziki kot i że on może przyjść nawet jutro tak naprawdę, gdzieś tam sobie chodzi, ale no to, że dawno nie było takiej sytuacji, to jedna, drugie, no to ta sytuacja z psem, że rano Tutaj biegał luzem duży pies i właśnie w tym lesie, gdzie i Żbik się kręci. No i obawiam się, że to może mieć związek, że go nie ma. Żeby ten pies tu nie latał, to bym się tak nie martwił. No ale nic nie wymyślę, no. Nie widać go. I kiciam tam, tak go wołam, to on wtedy zaraz miauczy. To już bym go słyszał z daleka. On się w lesie to umie dobrze chować, ale na takie coś to odpowiadał miauczeniem. Często tak było, że go słyszałem, a nie widziałem. No nie wiem, nic nie wymyślę. No wracam, może przyjdzie. Jeszcze i w drugą stronę obszedłem, ale to ani widu, ani słychu, oby przyszedł. No i nie przyszedł, jak mnie nie było. Jeszcze na to liczyłem. Zobaczymy, no może przyjdzie późnym wieczorem. A większość kur już na grzędach. Trochę młodych kurek. Kurczaki to wiadomo, że dłużej chodzą. Kaczki, gęsi to też norma. Idę, zabiorę im jajka, co mają w środku. Jak tam? Jest bocianek? Jest bocianek. Tutaj trochę towarzystwa dzisiaj więcej. Żółta kulka jest, bo on też lubi gdzieś pójść. A ile my tu mamy jajeczek? Tu nie ma, tu nie ma, teraz tutaj gniazdo. To są 3. Jeszcze tutaj było jedno, to tylko 4 jajka dzisiaj. Albo gdzieś jest miejsce, którego nie znam. I to wszystko w dzisiejszym gniocie. Ja się z wami żegnam i zapraszam na jutro na 7 rano. Na razie, cześć! Ja już gniota składam, już całkiem jest ciemno, właśnie się potknąłem, ale widziałem na kamerze, że przyszedł Żbik. Żbiku, gdzieś ty bił, cały dzień cię nie było. Tamten pies cię pogonił, czy co? No ale jesteś i nawet wyglądasz na całego i zdrowego. Czekaj, ci tu lampkę zapalę, przecież ci światło zrobiłem, żeby ci nie świecić. Latarką po oczach, tak jest wygodniej. Co, Żbiku, cały zdrowy jesteś? Żeby cię cały dzień nie biło? No jesteś taki troszeczkę przestraszony jednak. Dasz się trochę pogłaskać? Tak chcesz się dać pogłaskać, ale się trochę boisz. No nic, nic. Co to się stanęło? Może rzeczywiście ten pies po prostu biegał sobie tutaj przy płocie, on się przestraszył. Dlatego cały dzień nie przychodził. Ja się martwiłem. Która to jest godzina, panie, noc jest. Mleczko podane, saszeta podana, to zajadaj. Cały dzień nic nie jadłeś. No chyba że jadłeś gdzieś na mieście, a bardziej na wsi. No ale cały i zdrowy. Ja się martwiłem o niego. Już się trochę do Żbika przyzwyczaiłem.